Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
I dzisiaj, słuchajcie, będzie pokaz mody, ponieważ będziemy pokazywali wam dziesięć nowych epickich butów, słuchajcie, które tutaj mamy. Bella przepada za butami, także to jest po prostu jej idealna chyba modyfikacja. Tylko że to nie jest modyfikacja, słuchajcie, jest to datapack do Minecrafta jeden kropka szesnaście i dzisiaj zaprezentujemy wam wszystkie te buty, które tutaj mamy, a są naprawdę bardzo, bardzo epickie, więc jeżeli taki filmik wam się spodoba i chcielibyście więcej tego, ty tego typu filmów, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry. Co ty na to, Bella?
Tak.
Zostawcie dziesięć tysięcy łapek, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epicką kolorowankę i epicką maskotkę Hektorka, która jest już dostępna, słuchajcie. A my lecimy w takim razie. Bella, jesteś gotowa na e, przymierzanie tych butków?
E, ale jakie to są buty, proszę mi powiedzieć.
Dobra, już, już mówię, dobra. Flappy Boots, słuchajcie, tutaj mamy. Są to buty takie troszeczkę do latania, ale później wam dokładnie to wytłumaczę. Heavy Boots, e, Obsidian Boots, Sticky Boots, takie slime'owe, e, Speed Boots, e, Anvil Boots, De Delphin Boots, czyli takie delfinowe buty.
Mhm.
Dla ciebie chyba.
Okej.
Będziesz jak syrena pływała. E, Hover Boots. O, dwa razy Hover Boots mam?
Ale może mają inne, wiesz, moce.
Niemożliwe. Nie, y, po prostu tu mam źle, złe zrobione. To powinny być Pegasus Boots, a tu Hover Boots i T N T Boots. Ale te Pegasus wam pokażę, jak zrobić, bo tutaj mamy wszystkie rzeczy potrzebne nam do skraftowania tych butów, słuchajcie. Ale pierwsze, co potrzebujemy, to jest taka maszyna. To wygląda jak crafting table, ale on jest troszeczkę zupgrade'owany, bo to jest custom crafting table. I tutaj będziemy tworzyli te buty i żeby stworzyć sobie taki crafting bel-, y, table, to zobaczcie, co trzeba zrobić. Stawiamy sobie y, dropera i na górę wrzucamy crafting ta-, table i się tworzy nam, słuchajcie, custom crafting table.
A, fajne.
No i dobra, stwórzmy pierwsze buty, czyli to są y, flappy boots. Fle- Takie kapcie troszeczkę.
Czyli takie kapcie. Dobra.
Bierzemy sobie, słuchajcie, e, te wszystkie rzeczy, dobra, ja już wam tłumaczę, jak to zrobić, a ty, Bella, możesz sobie stąd wziąć te buty, wystarczy, że e, shiftujesz i p-, prawym, e, lewym przyciskiem myszy klikniesz i powinno ci się zabrać.
Mhm. Serio?
Okej, i możesz sobie już je wziąć.
<laughs>
Dobra, a my skraftujemy, słuchajcie, potrzebujemy elytrę, którą dajemy na środek, dwa piórka, dwa, dwie sztabki złota, yy, i dwie sztuki białej wełny i mamy flappy boots nam się stworzyły. I teraz je zakładamy, słuchajcie. I co nam dają te buty? One, słuchajcie, pozwalają nam na latanie na krótkim dystansie. Czyli jak wciśniemy sobie teraz shift i uwaga, kliknę spację, to patrzcie, co się dzieje.
No. Faktycznie.
Poleciałem kawałeczek, tylko trzeba uważać, bo mamy fall damage'a, więc tu do wody najlepiej, Bella, wskoczyć.
Patrz na mnie. Uhu. Aha.
Bo zaraz padniesz i już masz pół serduszko, <laughs> więc zaraz będzie po tobie.
Właśnie mam pół serca. To ja nie będę. O.
E, tu trzeba spawn pointa szybko stawić.
O, cześć świnki.
<laughs> Spawn point. Ustaw sobie spawn pointa tutaj, Bella. Dobra, i uwaga, do wody będzie fajnie, zobaczcie. Robimy hop i skaczemy.
O, nie wskoczyłem. Ale to jest bardzo fajnie do wskakiwania na drzewa. I ogólnie możemy robić to w ten sposób, albo możemy trzy razy w powietrzu wcisnąć spację i wtedy tak powoli sobie latamy.
O!
Ja zaraz padnę, słuchajcie.
<laughs>
Raz, dwa, trzy. Oj, nie, nie zrobiłem teraz. Raz, dwa, trzy.
Ja sobie jem.
Możemy tak trzy razy, słuchajcie, zrobić i wtedy jest elegancko sobie, możemy tak latać powolutku. O, pyk, pyk, pyk i może, o, i ja padłem już.
Fajnie to wygląda. No brawo.
Ale mam y, spawn pointa, więc luzik.
Dobrze, że masz.
Dobra, okej, więc zakładamy to jeszcze raz i zobaczcie. To fajne jest właśnie do parkura jakiegoś. Patrzcie, że ja tutaj będę mógł skoczyć na trzy bloki.
O, to dla mnie.
Uwaga.
Ja.
I hop. I pyk. Jestem, słuchajcie, na tym bloku.
Wow.
Epicko.
Ja jeszcze mam za mało życia.
I takiego parkurka możemy robić. Także bardzo fajnie. Czyli to są te flappy boots, y, które tutaj mogę odłożyć w sumie, y, żeby one sobie tutaj ładnie y, leżały. Dobra, rewia mody.
Dobra, ja je ściągnę.
Mamy heavy boots, słuchajcie. C To są drewniaki, Bella mówi.
To są drewniaki na bank.
Dobra, dwie sztabki złota i dwa bloki, y, dwie sztabki srebra i dwa bloki srebra potrzebujemy. No i wtedy robimy to w ten sposób. E, tutaj na dół je kładziemy. Ok, czyli tworzymy jak buty i tutaj je kładziemy i mamy, słuchajcie, dobra, elegancko. E, mamy heavy bootsy. Zakładamy je.
Mhm.
I teraz tak, e, tutaj wolniej chodzimy o dziesięć procent, więc już e, to nam niestety coś zabiera, ale nie dostajemy knockbacka, czyli knockbacka nie dostajemy, więc Bella, jeżeli wzięłaby coś z knockbackiem, uderzyła mnie, to nie odepchnie mnie totalnie, więc zaraz to przetestujemy.
O. No tak.
Okej, słuchajcie, Bella ma patyk z knockbackiem i zobaczymy, czy uda jej się wrzucić mnie do wody. Robimy test, słuchajcie, albo będzie pranki i tutaj będę mokry, albo nie.
Uwaga.
Dobra, uwaga.
Start!
No i zobaczcie, nie działa.
Patrz!
A Bella ma knockbacka, także to nie działa, słuchajcie, może mnie uderzać i słuchajcie, mnie to nie odrzuca.
Nie działa.
A jak ściągnę buty?
Haha!
Wow, zobaczcie od razu. Także bardzo fajna rzecz do, do walki nawet bardzo fajna jest, żeby tutaj e, nie spadać, słuchajcie.
I obrony.
Dobra, to były drugie, e, drugie buty. Kolejne buty to Obsidian Boots. Okej, bierzemy sobie, słuchajcie, potrzebny nam będzie Obsidian i Crying Obsidian. E, nawet nie wiedziałem, że jest taki blok, ale to jest z nowej wersji.
To gumowce, Vito.
To są gumowce, Bella na to mówi, dobra, okej.
Tak.
I tworzymy, słuchajcie, gumowce, w takim razie mamy Obsidian Boots. I co one nam dają, słuchajcie? Obsidian Boots, yy, możemy chodzić w nich po lawie.
O!
Yy, I wtedy lawa zamienia się w obsydian, tylko musimy znaleźć lawę, a tutaj nigdzie jej nie widzę, więc Bella musi stworzyć lawę.
Ekstra. Dobra, chętnie.
Musisz to szybko ogarnąć.
Okej.
Yy, a i ja wam yy, powiem, więc tak, yy, możemy chodzić po lawie, wtedy ona zamienia się w obsydian, ale tylko przez yy, dziesięć sekund. Potem z powrotem staje się lawą, słuchajcie, więc yy, tak to działa. Yy, może być Bella na kreatywie i weź tutaj, yy, rozwal parę, blo parę bloków i wylej lawę.
Chodź tu! Patrz, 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 patrz.
Yy, dobra, dobra, zrób taką ścieżkę z tej lawy.
Tak, ścieżkę?
Dobra, okej, dobra, dobra, możesz wylewać już.
Dobra. Proszę bardzo.
Dobra, wylewaj. Tylko tutaj blok by się przydał jakiś.
Dobra, dobra, nie wyleje się.
Nie, bo to wpadnie do wody nam.
Nie, absolutnie.
Dawaj więcej tej lawy, no co ty zrobiłaś? Lej tu wszędzie.
Dobra, to trzymaj. Ej, bo już ja chyba
No, przeszłaś się i już zepsułaś.
tu dotknęłam.
Bella, nie chudź po tym, bo psujesz. Dobra, ej, ale to nam dalej zadaje damage.
A widzisz.
A, bo ja wpadłem do niej, o nie, dobra, po mnie już.
Ha, ha, ha.
<laughs> <laughs> To nieźle, słuchajcie.
Dobra.
Gdzie są moje buty?
Patrz!
Co ty zrobiłaś teraz?
Co ja zrobiłam?
Ty miałeś zrobić ścieżkę, a nie w taki sposób to zrobić.
Patrz, co ja zrobiłam.
Dobra, i patrzcie, jak idziemy, to lawa zamienia się tutaj. No tylko, że Bella nie umie wylać lawy po prostu. Bo jakby umiała normalnie wylać, to...
Umiem, umiem. Patrz, jak fajnie.
No bardzo fajnie. To by to działało i tutaj możemy chodzić, ale ona po dziesięciu sekundach yy, ten obsydian zamienia się z powrotem w lawę, więc to działa w ten sposób, jak widzicie, tutaj przez chwilę już się zamieniło z powrotem to w, w lawę. O, Bella sobie pływa elegancko, o, jak widzicie, znika ten obsydian, także na takiej zasadzie to działa, fajne do podróżowania.
Ej, no czemu się nie zamienia?
Dobra, kolejne buty to slime e, bootsy, e, te sticky, sticky shoes, można powiedzieć. Dobra, okej, i teraz tak, kładziemy sobie tutaj i kładziemy sobie tutaj w ten sposób i mamy...
A gdzie ona?
E, no gdzie masz?
Tu mnie zabrał.
Bella, zepsułaś coś.
Ej, wypadły i mi ktoś się zabrał.
Nie, nikt ci ich nie zabrał, po prostu gdzieś musiała się wyrzucić.
Zapewne to ty.
Dobra, mamy slime bootsy i można się ślizgać po ścianach w nich.
Tak?
I zapytacie, jak to działa pewnie, bo to jest takie troszeczkę dziwne do wytłumaczenia. Po prostu jak skoczymy na ścianę, to yy, nie, nie opadamy, tylko możemy się ślizgać i po prostu nie spadniemy nigdy. Dlaczego tam są takie dziwne bloki?
Pokaż się.
E, zaraz wam pokażę tutaj. Zobaczcie, jak wejdziemy sobie tutaj na górę, okej.
No.
I teraz tak, jak się będę trzymał e, tutaj boku ściany, to ślizgam się po ścianie po prostu, nie spadam.
Tak.
Także to jest fajne do podróżowania, bo jak jest jakaś wysoka ściana, z której chcemy zejść, na przykład jakaś przepaść, to wystarczy, że będziemy przy ścianie szli i wtedy nie mamy tego fall damage, słuchajcie, nie dostaniemy. I to jest bardzo, bardzo fajne. Mógłbym wejść na, na to drzewo w sumie e, i to zrobię teraz w tym momencie.
Ja nie wiem, jak nazwać te buty.
Jak to nie wiesz jak?
Te slajmowe.
Eee, czekajcie, weźmiemy sobie creative.
Slajmowe buty.
Dobra, wejdziemy sobie tutaj na górę. Zobacz, Bella, z tego drzewa będę spadał.
Patrzę.
Uwaga. Eee, dajemy sobie survival i uwaga, teraz patrzcie na to.
Dawaj.
Hop.
Faktycznie.
I zjeżdżamy, słuchajcie, na dół. Także bardzo, bardzo fajna rzecz ogólnie. Strasznie podobają mi się te buty. Dajcie znać w komentarzu, e, czy wam się podobają te buty i które najbardziej, ale to do końca musicie oglądać, żeby e, stwierdzić, które najbardziej wam się będą podobały. Dobra, kolejne buty to speed bootsy. E, weźmiemy sobie i tutaj do tego potrzebujemy, słuchajcie, e, Potion of Swiftness Speed dwa musimy mieć, co?
Wiem! Cicho biegi.
Cicho biegi. Dobra, Potion of Swiftness e, Speed dwa potrzebujemy i tutaj kładziemy to w ten sposób i redstone'ika, blok redstone'u i mamy Speed Bootsy, słuchajcie, dobra. I teraz tak, jak je zakładamy, to Speed Bootsy dają nam dwadzieścia procent więcej speeda, e, ale nie działają w ogóle na armora, czyli nie ma, mamy zero armora z nich, ale mamy dwadzieścia pięć procent szybciej chodzimy, zobaczcie. Eee, dawaj wyścigi, Bella, nie masz butów?
Wow. A to są siedmiomilowe buty.
Dobra, nie masz butów? Chodź tu, wyścigi robimy, stań tu obok.
Nie, bo byłam na kreatywie i dlatego zniszczyły się.
Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden, go. No jestem szybszy od ciebie, no nie, nie ma co gadać.
Eee, no dobra. Okej, działa.
Nie ma co gadać. Nie masz szans ze mną.
Działają, potwierdzam.
<laughs> Działają. Potwierdzasz, działają. Ej, nie mogę stąd wyjść teraz.
Tu zrobiłam miejsce.
Dobra, buty działają, także bardzo fajne buty do szybkiego podróżowania, słuchajcie. Do szybkiego biegania można na wyścigi w tych butach.
No dobra, dałam radę.
Bardzo fajne. Dobra, Anvil Bootsy. Te buty są bardzo fajne ogólnie i do nich potrzebujemy Irona i Anvila, żeby je stworzyć.
Anvil bootsy?
I kładziemy sobie to w ten sposób.
Dobra.
Okej, mam.
I tworzymy, słuchajcie, te buty. Mamy Anvil Bootsy. I teraz tak, Anvil Bootsy, ee, jak upadniemy na moba i, i na cokolwiek chyba też, na, na jakąkolwiek postać, e, to zadajemy damage'a e, tej postaci.
Mhm.
E, czyli jak spadnę na Bellę, to powinienem zadać jej damage'a i to dosyć dużego. I im wyżej jesteśmy, tym większy damage. Dobra, słuchajcie, mamy te buty i testujemy. Staj Bella tu na dole. Bliska. Dobra, uwaga.
Tu masz być?
Wow, jaki w ogóle efekt jest. Patrzcie na to. Dobra, uwaga na kurczaka.
Wow!
Buuu!
No i go załatwiłeś!
Załatwiony na hita. I im wyżej, słuchajcie, jesteśmy, tym większy damage zadajemy, ale trzeba uważać, bo nam też to daje fall damage.
Nieźle.
E, także musimy na to zwracać uwagę. Bella wszystko podpaliła tutaj, zobaczcie.
A masz! A masz!
Dobra, uwaga.
Jak to?
O, nie trafiłem, za daleko jest kurczak.
Kiedy niby?
Chodź tu bliżej, bo ja zaraz padnę. Yy, <laughs> no i padłem.
No i padłeś.
Dobra, ale ogólnie fajne bardzo buty, bo dają e, fajny efekt. No możemy sobie skakać na, na moby i je w ten sposób załatwiać. Także bardzo fajne buty, polecam. Dobra, i mamy delfin buty, czyli te, które Bella chyba najbardziej ci się podobały. Tak mi się wydaje.
E?
E, do stworzenia ich potrzebujemy muszelek dwóch e, i dwóch e, serc oceanu.
O.
Dobra, jak mamy delfin bootsy i je założymy sobie, bo trzeba pamiętać, żeby je założyć, to szybciej pływamy w wodzie.
Syrenka kadzibelka. Mam.
Zobaczcie na to, będę pływał jak delfin.
O. Ale mega szybko.
Dobra, patrzcie, jak szybko tutaj pływam, tak szybko jak delfin, no znalazłem delfina nawet.
Wow. Tak?
Woohoo!
Jać, jak fajowsko.
Woohoo! Dobra, a jak ściągniemy to, słuchajcie, to dużo wolniej pływamy, zobaczcie. Jak powoli chyba, tak mi się wydaje.
Co? To ja ciągle tak samo.
A w tych butach mega szybko.
Oj, mega powoli. Ja zaraz utonę jeszcze.
Uwaga.
Dobra, już jestem.
Uwaga, zanurzamy się.
Okej. To są fajne, to są dla syrenek.
Yy...
Ale te poprzednie to nie wiem.
No mega szybko się pływa. Bardzo fajnie, słuchajcie, delfinowe buty polecam.
Eee,
Bardzo fajne delfinowe buty.
shift.
Eee, ale nawet w ogóle, o, szybko pływamy w wodzie, tak, dobra. Okej, lecimy z kolejnymi butami w takim razie, eee, które my tutaj mamy. Tu po... Ty już zabrałaś jakieś buty stąd?
Tak.
Tak, hover bootsy wzięłaś, ale my zrobimy Pegasus bootsy, bo ich tutaj nie mam, słuchajcie, więc nie zobaczycie, jak one będą wyglądały.
Aha.
E, do tego nam będzie potrzebne dwa, będą potrzebne nam dwa piórka, e, potka na slow falling e, na cztery minuty i Phantom Membrane.
No.
I to sobie bierzemy i wtedy tworzą nam się hover bootsy. To nie są te Pegasus bootsy. To tu mam na Pegasusa?
Widzisz? Mamy hoverboardsy.
Chyba te mam na Pegasusa. Dobra, to są hover bootsy, okej. Okay. I teraz tak, jak je zakładamy, to co to nam daje, słuchajcie? Hover bootsy pozwalają nam unosić się na pięć sekund w powietrzu.
Mm.
Tylko nie wiem, na jakiej zasadzie.
Shift.
A shift jak wciśniemy, o, zobaczcie.
Wow, ale ładnie.
Dobra, i tak sobie lecimy pięć sekund możemy. To to jest fajne do yy, przelecenia nad lawą na przykład.
Na przykład.
Zobaczcie.
Spróbuj.
Wciskamy, jak wpadnę, to jest, będzie po mnie. Shift i spacja.
Dawaj, dawaj.
I zobaczcie, lecimy. pięć sekund, czy dam radę, czy dam radę, czy dam radę.
Czemu w poprzek jej nie potraktowałeś?
I jest, dobra, okej, elegancko. Czyli działa, słuchajcie, wszystko tutaj.
A, Wpadnę, wpadnę!
Nie, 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 Bella wpadnie, Bella wpadnie.
Nie, nie wpa- wpadłam!
Wpadniesz!
Ej, spadaj już!
Co ci się stało?
Ej! Patrzcie!
Bella, dlaczego ty wyleciałaś tak w kosmos?
Nie mam pojęcia, czemu to się tak zdarzyło.
<laughs> Ja nie wiem, co ty, Bella, zrobiłaś, ale jakąś nową rzecz odkryłaś w tych butach.
Ja cię.
<laughs> Dobra, ale hover fajny jest, słuchajcie, bo sobie pięć sekund możemy, słuchajcie, lewitować w powietrzu. Superowe to jest, bardzo mi się to podoba.
Takie balerinki.
Nawet jak jest jakaś, wiecie, duża przepaść, to jak wiemy, że nie damy rady przeskoczyć, to możemy sobie, słuchajcie, przelecieć nad tym.
No.
Także superowo to wygląda. Dobra, okej, to były te buty, ściągamy je. I teraz Pegasus Bootsy zrobimy, bo jeszcze nie widzicie, jak one wyglądają, ale do tego potrzebujemy tak. Też dwóch piórek, e, potkę na speeda dwa i e, sztabek złota. I uwaga, tworzymy, Bella nie będzie miała tych butów, bo nie zasłużyła, bo są za drogie.
Mhm. Nie, bo ja, kot, ja kotów nie lubię.
Bo są za drogie.
Ta, za drogie.
Dobra, Pegasus Bootsy, okej, zakładamy. I co daje nam Pegasus Bootsy? Jak sprintujemy, to daje nam mega szybkiego boosta, znaczy sp-, sp-, speeda nam daje ogromnego na dwie sekundy. Zobaczcie, widzieliście to, jak szybko przeleciałem? Patrz. Teraz tak, pięć sekund muszę poczekać, żeby...
Pokaż. Dobra.
O, i teraz patrzcie na to.
Faktycznie!
Ale teraz dostałem nie na dwie sekundy, ej, nie, dobra, może to jest na dwie sekundy.
Prędkość światła. Co ty jesteś ten?
I teraz tak, to się odradza pięć sekund.
Flash?
Musimy czekać, jest taki dźwięk, słuchajcie, odrodzenia. I teraz możemy biec przez dwie sekundy bardzo, bardzo szybko.
Ej, dobra ucieczka przed no, mobami złymi.
Tak, jak, jak cię coś goni, to tak, tylko że musimy pamiętać, że tylko dwie sekundy możemy tego używać, a później pięć sekund musimy czekać, żeby to się nam odrodziło. Yy, a jak się odrodzi, to znowu możemy normalnie użyć tego i nie możemy sprintować, musimy poczekać.
To, to i tak dobrze, bo będziemy mieli przewagę.
I, i, o dobra, i lecimy, słuchajcie, patrzcie jak szybko. Także bardzo fajne buty, Pegasus Bootsy, polecam.
Mega.
<laughs> Zresztą jak wszystkie. No i zostały nam ostatnie buty, czyli T N T Boots. Bardzo fajne buty ogólnie.
Szpileczki.
E, szpileczki Bella na to mówi. Okej, dobra.
Okej.
I tak, do tego potrzebujemy gunpowder i czterech sztuk e, T N T.
Mam szpileczki.
I wtedy możemy stworzyć sobie właśnie takie buty, słuchajcie.
No. Tak jest.
Także tworzymy sobie, robimy pyk, dwa gunpowdery, e, T N T, wrzucamy i mamy T N T bootsy, patrzcie jak fajnie one wyglądają.
Mogę ja pierwsza? No.
E, tutaj u mnie, jak T N T. No dawaj, pokazuj.
Podo- pasuje ci do czapki. To się dzieje, jak po prostu nogi bolą już od szpilek.
Tak, nogi bolą od szpilek.
Pyk!
Zobaczcie, można, można wybuchnąć i zadać damage'a.
Ha!
I teraz jak podejdę sobie do takiej świnki, tutaj na przykład, zobaczcie, jest świnka.
Właśnie.
I świnka, uważaj teraz, bo będzie akcja! I zobaczcie, T N T wybucha, tylko na to trzeba uważać, bo mamy y, fall damage jak spadamy. Więc y, trzeba uważać, żeby nie wpaść.
Do wody. A w wodzie?
Słuchajcie, no też powinno działać. Nie, nie działa.
Nie, nie działa w wodzie.
<laughs> Załatwiłem Bellę, o jacie.
<laughs> Które to zrobiło?
Dobra, ale epickie są te buty, słuchajcie, jak trzymamy y, właśnie y, shift i wyskoczymy, to wtedy robimy eksplozję po prostu na ziemi.
Dzięki.
Działa to bardzo fajnie, możemy tak moby sobie załatwiać. Tutaj jest kurczak i świnia, zobaczmy czy dwa naraz.
Na luzie.
Boom! Elegancko na luzie, słuchajcie. Także to są te wszystkie nowe buty, czyli dziesięć nowych butów w Minecrafcie. Mam nadzieję, że wam się podobały. Dajcie znać, które waszym zdaniem są najlepsze w komentarzu. Zostawiajcie łapę do góry, jeżeli wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej podobnych filmów, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l po epicką kolorowankę i epicką maskotkę Hektorka. A my wam dzisiaj dziękuję za uwagę, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa.
Boom!